No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. No dzisiaj taki miks za siedemdziesiąt złotych dosyć szybko, sprawnie pójdzie, bo jest tylko Paradiso, taka czasochłonna, tak to reszta szybkie dosyć. Yy, mam ze sklepu tego monopolowego, jednak uparłem się, nie, będę dalej próbował tą Big Zdrap. Zaraz będzie tak, że ja całą paczkę wydrapię. Na razie nic mi tam nie wpadło, więc próbujemy. Mam y, numerek szósty i dwunasty. Poprosiłem z przodu, z tyłu. Na razie wszystko to, co poszło, to, to ja wydrapałem. No, słabo na razie powpadało, więc dlatego ją próbuję. Może akurat uda mi się tutaj plik zdobyć. No, drugi raz albo, albo pierwszy raz worek. Zobaczymy. Do tego mam y, Maxi Cash, lecą dolary, świąteczny kalendarz. Też już wszystko brałem z tych zdrapek, no bo tam nie schodzą za bardzo, więc po troszeczku, tro, po troszeczku tam testujemy. Testuję te zdrapki, zobaczymy, co tutaj wypadnie. Wkład to jest siedemdziesiąt złotych, no to jak na mnie to nie jest jakoś bardzo dużo. Weźmiemy, jak mam dwie te Big Zdrap, to na początku jedną, a na koniec potem druga będzie Big Zdrap, numerek szósty. No tak jak wspominam, zdrap szukam worka, worek mnoży wygraną razy dwa, plik razy pięć, no i tak liczb. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, czy tutaj coś mi wpadnie. No, powinno jeszcze coś być. Yy, no, zobaczymy. Wygrywa trzydzieści sześć, trzynaście, pięćdziesiąt dwa, piętnaście, pięćdziesiąt sześć. A ja mam pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć jest wygrana. No to coś będzie. dwanaście, szesnaście, czterdzieści jeden, no musiało być coś, no w końcu trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dziewięć, będzie coś więcej jeszcze, osiemnaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć, czternaście, dwadzieścia osiem, no i ostatni rząd, jedenaście, pięćdziesiąt trzy, masa boków, no ale cóż, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć i czterdzieści pięć, ale jest trzydzieści sześć, dwadzieścia złotych. No, już mi się wydaje, że szału nie będzie już w tej paczce. Dobra, To teraz idziemy do Maxi Cash. Tutaj też szukam tego pliku. Plik tutaj daje czterdzieści złotych. Yy, numerek szósty. No i takich będziemy zaraz liczb szukać. Wygrywających liczb będziemy szukać. pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden. A ja mam czterdzieści trzy, jedenaście, czterdzieści osiem, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, siedemnaście, trzynaście, trzydzieści dwa, czternaście, osiemnaście i dwadzieścia dwa. Pusto. Dobra. To teraz polecą dolary. Numerek szesnasty, no oby poleciały złotówki. Nie muszą to być dolary, złotówki. Liczb szukamy dodatkowo takich symbolów jak cash, yy, cash monety, monety mnożą wygraną razy dwa. Dobra, zobaczymy. Wygrywa czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia trzy. No, dwa, ja chciałem powiedzieć, że zaczynamy bokiem, a jest jednak dwadzieścia dwa. Fajnie. czterdzieści trzy, no już nie polecieli dalej. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa jest druga wygrana. O, ciekawe. czterdzieści dziewięć, trzecia wygrana, no to perełkę znalazłem. Czwarta wygrana. trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, piąta wygrana, no to pięćdziesiąt będzie. Szósta wygrana, trzydzieści jeden, czternaście, wow, jedenaście, osiemnaście, pięćdziesiąt trzy, siódma, trzydzieści jeden, ósma wygrana, dwadzieścia trzy, dziewiąta wygrana, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt trzy, dziesiąta wygrana i dwanaście, no perełka w tej zdrapce, dwadzieścia dwa, dziesięć złotych, teraz tak dwadzieścia dwa, dziesięć, czterdzieści dziewięć, dziesięć, kolejna dziesiątka, dziesiątka, ale fajnie, dziesiątka, yy, pięćdziesiąt trzy, dziesięć, dwadzieścia trzy, dziesięć, pięćdziesiąt trzy, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i jeszcze coś gdzieś będzie trzydzieści jeden. Dokładnie, jest stówka. No fajnie, fajnie. Ta zdrapka na premierze mi dała jeszcze lepszą wygraną niż tą, a tak to odbierała. No i teraz się udało. Numerek szesnasty szczęśliwy, to ja już mam plus.
Mam sto dwadzieścia. No i pięknie. A jeszcze sporo zdrapek. Jeszcze jest ta Big Zdrap. Kto tam wie, co tam będzie jeszcze. Numerek czternasty, świąteczny kalendarz. Tutaj liczb, liczb, jeju, co ja tu mówię. Świąteczny kalendarz, czternastka, gwiazdki szukamy na początku. Oj, super. Kożuch, sanie, dzwonek, choinka, świeca, piernik, skrzat, anioł, kula, sople, ciuchcia, rękawica, trąbka, kominek, yy, stroik, o, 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 łyżwa, no mogli już dać tą kwotę, czapka, bęben, no już coś tam miałem, jedną chyba wygraną, taką wiecie, nie może jakąś taką szaloną, ale coś mi się wydaje, że chyba to jest jedna z, ze słabszych paczek, tak po tej wygranej, co mi wpadła. Wnioskuję, niestety nie ma gwiazdki. Trzy takie same kwoty, dziesięć złotych, pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia złotych, dwadzieścia, dziesięć i pięćdziesiąt. Patrzcie, wszystko po dwa zrobili, no. A w bonusie lampki. Mam wrażenie, że ciągle są te lampki różne kontrolne, czyli kalendarz pusty. Dobra, ale mamy jeszcze dwie zdrapki. Paradiso numerek dwadzieścia dwa, to już tam jest końcówka tej paczki z tego punktu. Bluzka i kostium. Myślałem, żeby już to wszystko wziąć od pani, ale stwierdziłem, nie, nie biorę jeszcze tego. Może to zobaczymy, co tutaj będzie. Jak znowu tam będę przy okazji. A to jest niedaleko mnie, więc może wezmę tą resztę, serce, ko-, kość, kostka. No ale dobra, nie uparłem się na tą Big Zdrap, no bo sam wziąłem z tej paczki numerek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, teraz szósty. No i z tyłu wziąłem z końcówki paczki trzynastka, czternastka, piętnastka. No i teraz jeszcze mam dwunastkę, więc jeszcze środek został. No na razie tam średnio wpadło. Zobaczymy, jak to będzie w tej dwunastce. Ośmiornica i arbuz. Fajnie tak powolutku przetestować tą całą paczkę.
No, zobaczymy. Jak zależy, co wpadnie w tej dwunastce. Coś to chyba sobie już naprawdę odpuszczę. Mewa i chmura. Ale tak myślę, że te cztery powinny wpaść, tak? Wygrane. Mewa, chmura. Jeszcze coś tam może być. Zobaczymy po tej dwunastce, dobra. Tęcza, wiadro. Tęcza, wiadro. Dobra, no fajną wygraną już miałem w tej zdrapce, ale nie z tego punktu, bo jakbym miał z tego punktu, no to bym już nie brał. Flaming żółw. Więc testujemy dalej. Dobra. Flaming, jest żółwik i to wszystko. Następnie parasol, termometr. Jest termometr. Termometr, parasol, parasol. Dobra, no kuszą nas tutaj. Jest szansa tutaj na linię za dziesięć złotych, tutaj za dziesięć złotych, tu za dwadzieścia pięć. No zobaczymy, czy dadzą tutaj za sto pięćdziesiąt. Te sto pięćdziesiąt za sto pięćdziesiąt to jest mało realna. Zobaczymy dalej. Nuta, aparat. Aparat, nuta. Dobra, tu. Tutaj tak, tak, okej. Dobra. Kapelusz, kotwica. Nic mi to nie mówi, że na jakąś linię. Kapelusz, dobra. I co? Poproszę przynajmniej ten napój. Albo deskę, żeby ta dycha jeszcze była. Słońce i latarnia. No niestety nie dali. Chyba nic nie będzie. No, dobra. Na skos nic nie widzę, żeby się utworzyło. Różne kontrolne. Okej. I co? Zostaje ostatnia zdrapka. Jestem bardzo ciekawy. Nawet jak wpadnie zwrocik, to ja i tak jestem już na plusie. Zobaczymy. Big zdrap, numerek dwunasty. No. Dobra, zobaczymy, co tutaj będzie. Jestem ciekawy. Na razie ten początek paczki jakoś taki bardziej, powiedzmy, szczęśliwy. Wygrywa pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, trzydzieści dziewięć, piętnaście. O i tych symboli szukamy w zdrap, workach i pliku.
A jest trzydzieści dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, a już myślałem, że jest wygrana, ale nie. pięćdziesiąt jeden, trzynaście, czterdzieści cztery, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt osiem, patrzcie, jak krążą, pięćdziesiąt cztery, szesnaście, dziewiętnaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć, czternaście i pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem i trzydzieści cztery. No niestety ta zdrapka zawiodła. Dobra, no to tam jedna na pewno jeszcze powinna być wygrana. Jedna zdrapka z tych Big Zdrap, ale nie wiem, czy już będę brał, zobaczymy. Ja mam dzisiaj plus, fajny nawet, bo wydałem siedemdziesiąt złotych, a mam dwadzieścia w tej Big Zdrap, no i stuwa wlecą dolary, czyli sto dwadzieścia, fajny plus. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.